Chciałbyś być niezależny? Irytuje Cię praca w wyznaczonych godzinach? A może chciałbyś być lepszy od konkurencji? W parę minut pokażę Ci, jak łatwo zyskać dodatkowy dochód, inwestując w nasz ekspres do drinków. Barmix możesz sfinansować na trzy różne sposoby. Pierwszy to gotówka, drugi to leasing, trzeci dofinansowanie. Jedna impreza pokrywa dwie raty leasingowe, a po około 20 eventach obsłużonych inwestycja się zwraca. Rynek w branży ślubno-eventowej nie jest jeszcze tak nasycony barmixami, jak jest to w przypadku fotobudek, fotoluster czy ciężkiego dymu. Więc jest to idealny czas dla Ciebie, aby wyróżnić się spośród konkurencji, oferując innowacyjne urządzenie. Barmix Optimal został zaprojektowany specjalnie na duże przyjęcia i tak, aby każdy gość mógł przygotować w bardzo prosty sposób swojego ulubionego drinka. Jeżeli chodzi o dolewanie, wystarczy otworzyć górną klapę i dolać brakujących napojów. Masz możliwość skorzystania z programu Barmix Partner. Dzięki niemu będziesz otrzymywał od nas gotowe kontakty zainteresowane wynajmem, dzięki czemu zwiększysz swoje zyski. Barmix Optimal jest na tyle bezobsługowy, że w momencie, gdy zarabia dla Ciebie, Ty możesz zająć się tym, co naprawdę istotne. Imprezy z Barmixem to nie tylko wesela, to również konferencje, chrzciny, urodziny, komunie oraz wieczory panieńskie i kawalerskie. Nasze urządzenia są w stanie wykonać bardzo dużo drinków. W przypadku Barmix Optimal jest to 80 drinków, w przypadku Barmix Express jest to 50. A teraz zaprezentuję Ci, jak można łatwo i szybko przygotować sobie drinka. Bierzemy szklankę, nakładamy 1/3 szklanki lodu. Podstawiamy szklankę na czujnik szklanki, wybieramy sobie drinka i w ciągu paru sekund będzie gotowy. Barmix Optimal ma wbudowany tablet, wyświetlacz oraz klawiaturę numeryczną. Poniżej widzimy pojemniki szklane 4 po 4,5 litra i 4 po 2,5 litra, więc bardzo duże. Następnie czujniki cieczy i czujnik szklanki na dole. LEDy teraz świecą się na biało, natomiast w momencie wykonywania drinka świecą się na niebiesko, a gdy drink już jest gotowy i do odbioru na czerwono.
W naszej ofercie możesz znaleźć również zestaw case, który służy jako mobilny bar. Duży case do transportowania Barmixa, mały case na pojemniki szklane, dostawiany stół, pokrowce, czyli czarne obrusy oraz podest. W zestawie barmańskim znajdziesz pojemnik na lód 5-litrowy, shaker, szczypce oraz szufelka do lodu, patera na owoce, 102 szklanki, stojak na menu, organizer barmański, kieliszki do szotów, serwetki oraz słomki. Do profesjonalnej obsługi klienta przyda Ci się kostkarka do lodu. Ta kostkarka jest o wydajności 12 kg na dobę i masz możliwość wregulowania sobie wielkości kostek S lub L. Pojemnik na 100 kostek świetnie sprawdza się na dużych eventach. Drinki są stworzone na bazie wielu różnych alkoholi, m.in. wódka, whisky, gin, biały rum, Malibu. Aby bezpiecznie transportować Barmixa, pamiętaj, aby przewozić go na stojąco lub na leżąco w przypadku samochodów osobowych i zawsze w case'ie. Jeżeli chodzi o gwarancję, jest to 12 miesięcy z możliwością przedłużenia dla firm, natomiast dla osoby fizycznej 24 miesiące. Autoryzowane serwisy mamy w kilku miejscach w Polsce. Produkty przez nas zalecane są łatwo dostępne i najczęściej wykorzystywane przez profesjonalnych barmanów. Listę znajdziesz również w instrukcji Barmixa. Przy obsłudze jednego eventu jesteś w stanie zarobić 1200 zł. Koszty związane z napojami są po stronie klienta. Dolewaniem napojów nie musisz zajmować się Ty osobiście. Może to być osoba wyznaczona, na przykład świadek bądź obsługa sali weselnej. Mamy dla Ciebie gotowe umowy najmu, które zabezpieczają urządzenie oraz wszystkie akcesoria na evencie. Nie musisz się martwić o ilość potrzebnych produktów. Wszystkie informacje zawarte są w instrukcji urządzenia. Pamiętaj o dobrej reklamie, korzystając z Barmix Partner oraz nawiązując współpracę z salami weselnymi. Rozwijaj swój marketing poprzez obecność na targach ślubnych oraz mediach społecznościowych. Dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, komentujcie pod filmikiem. Pamiętajcie o subskrypcji i kliknięciu dzwonka.